Jakbym miała powiedzieć absolutnie szczerze, sam fakt, że ten rok przeżyłam.
To, że mogłam być na koncercie swojego idola, na Gipsie, który dał super koncert. Popłakałam się nawet na nim.
To, że jestem tutaj na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim i po prostu zdobywam wykształcenie. Niektórzy nie mają takiej szansy.
To, że mogłam przez dwanaście miesięcy spędzać czas z ludźmi, którzy są dla mnie ważni, których kocham i wspólnie z nimi realizować swoje cele.
Bardzo dużo w ciągu tego roku, roku pracowałam nad sobą i udało mi się osiągnąć kilka sukcesów dotyczących po prostu mojego samorozwoju i jestem z tego bardzo dumna.
W tym roku odnalazłam swoje miejsce oraz szczęście i czuję się właśnie dobrze z tym, co obecnie robię i gdzie się znajduję.
Największą radością tego roku było to, że dużo czasu spędziłam ze swoimi bliskimi ludźmi i ze swoją rodziną.
Postawienie pierwszych kroków na ścieżce zawodowej dało mi to dużo doświadczenia i nabrałem wiele praktyki, co na pewno zaowocuje w przyszłości.
Myślę, że dla wielu z nas na pewno będzie lepszy. Minęła pandemia, wojna do Polski nie dotarła, wprawdzie trwa cały czas na Ukrainie, jednak miejmy nadzieję, że skończy się jak najszybciej.
Myślę, że kolejny rok będzie lepszy dla wszystkich, ponieważ przyzwyczajamy się do sytuacji kryzysowej, która ogólnie otacza nas na całym świecie, ale też funkcjonujemy z nadzieją, że po każdej burzy w końcu przychodzi słońce.
Chciałabym, żeby przyszły rok był lepszy dla mnie, lepszy dla mojej rodziny, żeby zdrowie dopisało mi, moim najbliższym i żeby mogła się cieszyć z każdego dnia.
Życzę dużo samozaparcia, tego, żeby również dążyli do osiągania swoich celów, żeby się nie poddawali mimo tego, że naprawdę bywa ciężko teraz w tych czasach, ale warto.
Dużo wytrwałości, siły, aby też szukali, tak jak ja, swojego szczęścia i żeby się nigdy nie poddawali w realizowaniu swoich marzeń oraz celów.
Życzyłam by dużo radości, pokoju i miłości.
Życzę wszystkim dobrego roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, sukcesów i działajcie, róbcie co lubicie.
Życzę na pewno, żeby wierzyli w siebie, w swoje możliwości i spełniali swoje marzenia, bo życie ma się tylko jedno.
Życzę wszystkim wiary w swoje marzenia, w swoje możliwości i po prostu zwykłego dziecięcego szczęścia i radości.
Wszystkim życzę tego, aby y, pozwolili sobie żyć według siebie oraz aby w zdrowiu i szczęściu przetrwali także kolejny rok.
Przede wszystkim zagryzienia zębów w tych trudnych czasach, nie poddawania się, bo tak naprawdę sami sobie ustalamy sufit. Jeśli go nie ustalimy dość nisko, to możemy osiągnąć naprawdę wiele.